I give you my heart.
Siema, ja jestem UrbanxD, a dzisiaj słuchajcie, będziemy wbijać 7000 pucharków. Otworzymy sobie skrzynki, co są po lewej stronie na dole. Zbierzemy sobie jeszcze gwiezdny żeton. No i dobra. I będziemy grać na mapie Rozpalone Piaski. Czym by tu zagrać? Poczekajcie. Penny. Dobra, weźmiemy Penny. No i dobra. No nie. Ale internet słaby. Jak to się nie da grać? Dobra, jako tako. No nie da się grać. Dobra. Kurde. Akurat teraz. Poczekajcie chwilę, może to naprawię. Niestety, dobra, ale jakoś gramy. Dobra. Inni mnie wyręczają. Na razie ten, bo będą mnie <clears throat> mogli szybko zabić. Dobra. Pięć. Dawajcie. Dobra. Może jakoś wygramy bez inta. 20 jest. Dobra, 22. Wygramy to. Dobra. Bez inta, ale się dało. Kurde. Poczekajcie chwilę, już do was zaraz wracam po krótkiej przerwie, żeby wrócić do lobby. Dobra, już jest wszystko dobrze. Naprawiłem. Więc tak, zaczynamy od tej lewej strony. Otwieramy sobie te małe skrzynki oczywiście. 50 monet, Barley, Penny.
17 monet Mortis Shelly. Coś kurde te lagi mam. Tara Shelly.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking
Jessie Dynamike.
The countdown has just begun. Are you ready?
Penny Nita. Pam Daryl. Bibi Bo. No i dobra, przechodzimy do tego większego boksa. To są trzy rzeczy: Brock, Bibi i Pam. No i co, słuchajcie, otwieramy tego mega boxa. Aby nam coś się trafiło, proszę, 6, 7, proszę. No nie. Czy wam kiedyś się w ogóle udało coś trafić z tego megaboxa, z tego Trophy Road, Carl, Rico i Barley. 61. Dwa tikety i 5 gemów. Tak średnio. Fajnie by było, jakby była nowa postać. No ale to by było chyba wszystko na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się i do następnego.